Garść spleśniałej fasolki. Osiemnasty odcinek powieści Tadeusza Wojewódzkiego Świat zwykłych, niezwykłych. Jak tak dalej pójdzie, to trzeba będzie jeździć coraz dalej, żeby sensowne zakupy zrobić, narzekała starsza pani. Iwa zastanawiała się nad tym, co też znów przydarzyło się takiego, co wytrąciło z równowagi tę spokojną z natury i pogodną z uosobienia osobę. Nigdy nie słyszała z jej ust skargi na to, że coś boli, dokucza, nie domaga. Tylko po jej zachowaniu widać było czasami, że jest coś nie tak. Przemykała wówczas cichaczem ze spuszczoną głową i robiła wszystko, żeby się do niej nie odezwać. Iwa wiedziała, że to znów dokuczają państwowe zęby. Kiedyś wspominała coś o tej protezie, że jest jakby ją kowal młotem na kowadle wyklepał. Starsza pani lubiła za to inne tematy i chętnie się nimi dzieliła. Coś na zakupach było nie tak? Zapytała Iwa. Pojechałam po truskawki, zaczęła starsza pani i na moment zamilkła. My też kupujemy u tego plantatora. Ma w tym roku nową ekipę, taka dziewczyna z młodym chłopakiem, dodała Iwa. Dokładnie. Pojechałam po truskawki i były jak zawsze, wyśmienite. Ale podkusiło mnie, żeby fasolkę kupić zieloną. Poprosiłam o jedną garść, opowiadała starsza pani. Też wolę zieloną od żółtej. Iwa nigdy nie kupuje innej. No właśnie. Przyjechałam do domu, rozpakowałam tę fasolkę, a tam przegniłe, zapleśnięte, śliskie. Żaliła się starsza pani. To młoda dziewczyna, dobrze widzi. Niemożliwe, żeby nie widziała, co nakłada, komentowała Iwa. Oczywiście, że niemożliwe. Fasolka była w plastikowym worku. Wkładała do niego rękę, musiała i widzieć, i czuć, co bierze. Pomyślałem sobie, że zabiorę tę fasolkę, wsiądę w samochód i pojadę do niej pokazać, co ludziom wciska. Starsza pani sprawiała wrażenie, jakby nadal zastanawiała się nad tym, czy nie pojechać.
Ta fasolka mniej warta niż benzyna, żeby w obie strony jechać, a piechotą za daleko. Iwa próbowała rozładować napięcie. A swoją drogą to zastanawiam się nad tym, jaki sens widzi ta dziewczyna we wpychaniu zgniłej fasolki stałym klientom. Na co liczy? Czego się spodziewa? Jaka z tego jest korzyść dla niej, dla firmy? Zastanawiała się Iwa. Chyba że za to, co się zepsuje na stoisku, musi zapłacić z własnej kieszeni. Ale ona sprzedaje w warunkach polowych, nieomal na ulicy. Tam nie ma nawet gdzie schować towaru przed zbyt wysoką temperaturą. Co w takich warunkach można zrobić, żeby towar nie psuł się? Nie wiem. Głośno myślała starsza pani. Gdyby nie fakt, że ta fasolka była tak ewidentnie spleśniała, przegniła i śliska, to pomyślałabym, że sprzedała to przez nieuwagę. Iwa szukała wytłumaczenia dla tej sytuacji. Ale to mało prawdopodobne. Najgorsze jest to, że straciłem już do tej sprzedawczyni zaufanie. Przedtem je miałam. Podobało mi się to, że prosiła, abym sama wybrała sobie koszyk z truskawkami. Nie trafiłam nigdy na choćby jedną zepsutą. Mogły stać w lodówce przez kilka dni i wszystko było w porządku. Mniejsza o tą durną fasolkę, skwitowała Iwa. Chodzi o sam fakt. Ktoś mnie świadomie oszukuje. I na to nie ma zgody. Ktoś zabiera moje pieniądze i wrzuca je w błoto. Jakim prawem? Zastanawiały się teraz obie nad tym, czy do tak błahego incydentu nie wyciągają zbyt wielkich armat. Może to rezultat masy krytycznej. Widzą, jak nieudolnie próbują ich oszukiwać politycy. Poziom ich oratorskich sztuczek jest już tak żenujący, że nawet o tym nie rozmawiają. Chociaż jeszcze jakiś czas temu uznawały to za temat do rozmowy. Obecnie sądziły, że nawiązywanie do kolejnych wypowiedzi polityków cytowanych w mediach i komentowanie ich urąga przyzwoitości średnio inteligentnego człowieka. Najgorsze w tym wszystkim było jednak poczucie bezsilności.
No bo co takiemu możesz zrobić? Pluje ci prosto w twarz. Nawija makaron na uszy, jak mówi moja wnuczka. A wokół niego wianuszek jakichś dziwnych postaci oklaskujących go w najlepsze. Starsza pani powracała do tego epizodu już kolejny raz. Może ta garść spleśniałej fasolki przelała czarę goryczy. Bezsilność, poczucie bezradności wobec oszustwa, ludzkiej nieuczciwości na każdym kroku. Może. Iwa dopiero co opowiadała o tym, że te kozie twarożki, które kupuje od dłuższego czasu, ostatnio są coraz bardziej wodniste. Przedtem, po przechyleniu pudełka i nakłuciu widelcem, same wychodziły z opakowania, trzymały się sztywno. Teraz to jakaś maść, która klei się do ścianek opakowania, że wyjąć ją trudno, opowiadała Iwa. I co? Mam ten towar reklamować? Nie jest zepsuty. Wcześniej kupowałam owoce i warzywa gdzie indziej. Lubiłam nawet tego sprzedawcę, bo taki miły zawsze z humorem. Towar też niczego sobie, ale raz mi się kasa nie zgadzała, więc zaczęłam się przyglądać. Następnym razem pojechał już na całego, jakieś dziesięć złotych. Policzyłam raz jeszcze w domu. Wróciłem do niego, powiedziałem co i jak. Oddał te dziesięć złotych bez gadania. Ale już tam więcej nie pojawiłam się u niego. Iwa przypomniała sobie jeszcze o tym. Kiedyś, jak oszukiwali na pasztetówce, to wkładali do niej papier toaletowy. Ale przynajmniej człowiek wiedział, dlaczego nie ma w sprzedaży toaletowego papieru. Przynajmniej taki był <laughs> pożytek, zaśmiała się starsza pani. I co z tym wszystkim robić? Starsza pani zdawała się nie mieć na to pytanie sensownej odpowiedzi. Pozostaje nam reagowanie poprzez zaniechanie. Możemy nie kupować, nie słuchać, nie komentować. Tylko czy na tym polega budowanie sensownej rzeczywistości? Lepszego świata, w którym chciałabym żyć? Iwa miała poważne wątpliwości. Pozdrawiam serdecznie. Dziękuję za wysłuchanie odcinka osiemnastego. Przy okazji obejrzenie moich obrazów, jeśli mieliście taką okazję. I zapraszam serdecznie do wysłuchania odcinka dziewiętnastego. Udanego dnia.